Miałaś się świetnie w swojej przestrzeni, miałeś się świetnie robiąc to, co masz do zrobienia. Rozwijając się dzień za dniem, na spokojnie, krok za krokiem, wchodzisz na swoją osobistą górę. Tam jest tylko jedna, jedyna ścieżka i tylko jedna osoba może po tym kroczyć. Po tej ścieżce to jesteś ty. I <laughs> czasami przychodzi taki moment, że tobie się po prostu, ciebie nuda dopada, albo może swędzi cię po prostu na jakieś takie bardziej ekstremalne przeżycia. I na pstryknięcie wręcz, na pstryknięcie pojawia się ktoś. Czy to jest ktoś, kogo ty już znasz, czy to jest ktoś zupełnie nowy. I zawsze, ale to zawsze się okazuje, że tak, że ty się uczysz nowych rzeczy dzięki temu doświadczeniu, że ty obserwujesz nowe, nowe zjawiska w przyrodzie dzięki spotkaniu tego człowieka i następnego człowieka. Natomiast bardzo często wychodzisz z tej sytuacji z takim poczuciem, dlaczego ciągle to samo, dlaczego ja muszę trafiać na takich. A no to nie jest tak, że ty ciągle trafiasz na tych jednych i tych samych z problemami. To jest po prostu czas dla ciebie, żebyś ty się skupiła na sobie, żebyś ty poświęcił energię sobie, a nie komuś. A to oznacza, że teraz w tobie rozwija się coś bardzo cennego. Potrzebujesz tego, żeby się skupić tylko na sobie. I zazwyczaj w parze idzie to takie prowokowanie poprzez umysł. Och, chciałabym tego, chciałbym tamtego, jakiś flirt, z kimś porozmawiać, żeby ktoś się mną zainteresował. Tobą jest zainteresowanych multum ludzi, niezdrowa ilość. Natomiast tak jak widzisz, szukanie na siłę, chociaż z jednej strony tam, gdzie szukasz na siłę, ty szybko zostajesz sprowadzony do swojego narożnika, natomiast każdy człowiek, każda interakcja cię rozwija, o coś cię wzbogaca, więc nie możemy powiedzieć, że to jest bez sensu, bo to ma sens. Natomiast ty przez to wychodzisz taka troszeczkę kwaśna z tych doświadczeń, bo ty ciągle czekasz na tego jedynego. Jak nie ma, to nie ma na razie, to nie ma być. Bez dramatyzowania, bo i tak to nic nie da. Byłaś już tam. Wiesz, jak to jest dramatyzować, tęsknić i płakać za kimś, kogo się nie zna. Daj sobie na luz. Rób to, co masz robić. Zajmij się sobą. Albo po prostu, nie wiem, pooglądaj sobie coś, zjedz coś, ciesz się tym, że jesteś. Bo to jest bardzo dobrze, że jesteś. Buźka. Mua.